No hello, witam Was w pierwszym odcinku z nowej miniserii, której nie planowałam, ale coś mi w głowie tak zabrzdąkało, że fajnie by było urozmaicić jeszcze bardziej mój kanał i dodać coś jeszcze od siebie. I przed nami jest... <clears throat> Jezu, przepraszam za mój głos, nie wiem, co się naprawdę dzieje z moim głosem dzisiaj. A przed nami wita nas Magda Gessler, Madzia kochana. Pewnie zapytacie, Jezu, ale o co chodzi w ogóle? No chodzi o to, że robimy pechowego kucharza. Dostaliśmy jakieś tam pieniądze na sam start, kupiłam domek, oczywiście z galerii, ponieważ nie opłaca mi się chyba budować samodzielnie domku na tak krótką serię. No wydaje mi się, że będzie to bardzo krótka seria, no bo nie zapowiada się to jakoś super ekstra. Że nie zapowiada się jakoś super ekstra na długą serię, o to mi bardziej chodziło. Przedstawię wam może Madzię. Madzia jest mistrzem parkietu, jest smakoszką porywczą i esencją smaku. <laughs> I będziemy dążyć do tego, że chcemy być kucharzem. I to takim dobrym kucharzem. Oczywiście tutaj wam może pokażę na szybko domek. O, no to bardzo będzie dobry pomysł. Wejdziemy sobie, może troszeczkę szybciej. Wejdziemy sobie tutaj tym wejściem. Piękne wejście. Wchodzimy od razu na łóżko. Mam nadzieję, że tutaj się Madzia zmieści, bo jeżeli nie, to będzie mi bardzo przykro. Szybkie oprowadzanko, no ściany w okropnym stanie, ale da się to przeżyć. Bardzo comfy tu w ogóle jest. Nie wiem, chciałabym tu mieszkać, tylko te ściany bym pozmieniała. Wchodzimy do kuchni. Kuchnia mała, ale sprawna. Jeden blat do robienia oczywiście. Wydaje mi się, że wywalimy... Chociaż nie, bo to jest lodówka. No to nie wywalimy nic. Madzia będzie robiła na takim malutkim blaciku. No i jeszcze jest łazienka. No oczywiście Madzia musi się gdzieś myć. Madzia ma wychodek i ma prysznic z rurami nad głową, więc jak walnie jej rura, to chociaż będzie mogła się jeszcze umyć. Domek z zewnątrz jest bardzo przytulny, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Tutaj w ogóle jest jeszcze jedno wejście. To jest wejście w ogóle od dupy strony? Nie, chyba dobrze wchodzę teraz. Teraz chyba dobrze wchodzę. Tylko że tu się wchodzi od razu do kuchni? No nieważne. Pomijmy ten fakt. Ważne, że Madzia ma gdzie mieszkać, tak? I tak, Madzia musimy podjąć karierę kulinarną. I oczywiście, jak to kucharz powinien, zaczniemy robić jedzenie po prostu. Zobaczymy, co będziemy musieli zrobić w ogóle, bo dawno nie robiłam kariery. Kariery. Gdzie jest kuchmistrz? No, na razie Madzia będzie asystentką zmywania naczyń, no ale cóż ja mogę poradzić. Musimy przyrządzać jedzenie albo drinki. No oczywiście my chcemy przyrządzać jedzenie, bo co by innego. Czemu stwórz pamiątkę? Nie chcę stworzyć pamiątki, chcę gotować. Madzia jest tak zainspirowana teraz, że gotowanie, mam nadzieję, że jej wyjdzie przepysznie. Co by Madzia mogła zrobić jako pierwsze jedzenie u siebie w domu? Mi się wydaje, że birmańską zupkę z pierożkami dla jednej osoby. Oczywiście już zaczytana w książkach. Co ty za książkę czytasz? Jak ją złowić, Madzia? Czy ja czymś nie wiem? Gdzie Madzia idzie robić jedzenie? A, dobrze, nie idzie robić jedzenia. Madzia, zostaw tą lamę. <laughs> I mamy taki minus, że Madzia może wywołać pożar w każdej sekundzie swojego życia.
I tak oczywiście, że lubi gotowanie. Dlatego skoro potrafi wywołać pożar w każdej sekundzie swojego życia, ja bym jej zamontowała alarm przeciwpożarowy. Albo czujnik dymu? To chyba się nazywa czujnik dymu. Tak, czujnik dymu. Gdzieś tutaj skitramy za mlekiem. <laughs> Niech będzie. Ważne, żeby był po prostu. I będziesz wsadzała wszystko na razie Madziusia do lodóweczki. Zostaw tą lamę, Madzia, w spokoju. Co ty chcesz z tą lamą? Ta lama teraz będzie z tobą podróżowała. Nie, ta lama będzie w twoim ekwipunku. Nie będzie w twoim ekwipunku. Gdzie ty masz tą lamę? Gdzie ją schowałeś do lodów? Nieważne. No, Madzia, a <laughs> to tak nie działa. Za dużo tu jest chyba rzeczy dla Madzi. Madzia by najchętniej to wszystko podotykała. O, póki jesteś zainspirowana, to w ogóle spełnisz nam ten. Pierwszy z... O Jezu, nie mogę się skupić. Pierwszy... <laughs> Chciałam powiedzieć, że póki Madzia jest zainspirowana, to spełnimy jej tą pierwszy podpunkt pod wirtuozkę kuchni. Ja po prostu, no nie wiem, nie mogę się wysławiać normalnie. Kto to nam przyszedł? Jezu, komitet powitalny. Madziuś, przywitaj się. Wprowadzenie do zauroczenia? O Jezu, ja was tak nie pomieszczę wszystkich w tym naszym domku. Ja z wami mogę porozmawiać, oczywiście. Oj nie, nie takie przywitanie. Jezusku, co ja kliknęłam. Zaproś sąsiadów. Chodźcie sąsiedzi, ja wam zrobię jedzenie jakieś. Wystawny posiłek jakiś zrobimy. Może kolacja z szynką. O, zawsze klikam tą kolację z szynką. To jest najbezpieczniejsze. Jeszcze ktoś idzie? A nie, to on. To ten sam, co ciasto nam przyniósł. Gdzie masz ciasto? Gdzie ty postawiłeś? A tutaj postawiłeś to ciasto. No dobra, tu za dużo się dzieje na tym podwórku, ja nie rozumiem. Jeszcze mamy tutaj roślinki, które fajnie by było pielęgnować. O, ona w ogóle stoi w nas. Zostaw Madzię w spokoju. No oni w ogóle się poddali, nawet nie wejdą do domku. Jeszcze nam ciasto zarąbała. Halo, i gdzie ty będziesz te ciasto jadła? Przy tym stoliku tutaj? Czy nam zarąbiesz lamę? Lama jest nasza, proszę jej nie dotykać. Trzeci poziom gotowania. Jezu, ale ona szybko wbija te poziomy. A to wszystko przez to, że jest zainspirowana. Garncarstwo 1. No tak, garncarstwo, bo dotknęła lamy na 5 sekund. Wiadomo. Nie, no pożar. Madziuś, ugaś. Żaden pożar. Madziuś, ała, kurde. Musiało mi po uszach dać, nie? Nie no, Madzia ogólnie na niewzruszoną wygląda. Madziuś, Madziuś, bo się zbugowałaś mi. No chyba se jaja robisz. Ja pierdzielę. <laughs> Masakra. Madzia mi się zbugowała. Gdzie jest straż? Super, dziękuję za przybycie. O, masakra, przepraszam, Madzia. Wymienimy jej tutaj te rzeczy. Znaczy, postaramy się wymienić. O, jednak nie wymienimy. Wymienimy to, na co nas stać. Ale czemu to jest takie drogie? Kupimy Madzi nowy okap, bo coś tak biednie tutaj to wygląda. Proszę, Madzia, już się nie złość na mnie. A tylko ta kuchenka, no kurde. Dobra, sprzedamy ją, kupimy jej jakąś zastępczą. Ta też jest okej. I będzie żółtawa. Tutaj ogólnie wygląda, jak nam się coś zjarało. No chyba nic tam nie poginęło z domu, co? Chyba nie. To ten znowu do nas przychodzi szop pracz przebrany. Nie dam się nabrać tym razem. Co tu się dzieje? Co tu ma się... Aha, Proszę bardzo. O, no tak, od razu spod prysznica na kibelek. To bardzo piękne. Weź to wyrzuć, bo oni będą się tym bawili zaraz. I sprzątnij tą podłogę piękną. Super sprzątasz, Madzia. Mam nadzieję, że u siebie w domu tak nie śmiecisz. I co też położysz na środek? A gdzie tu jest kosz na śmieci? A tu nie ma kosza na śmieci. Na pewno? Nie no, jest tutaj kosz na śmieci. Madzia. Madzia po prostu się nie chce. Rozumiem. Czy to jest do wyrzucenia? Komu drzwi otwierasz? Aha, on se sam otworzył. Jezu. Madzia! <laughs> No tak, dwie kubki. Ja posprzątam spokojnie, ja posprzątam. A tego nie mogę. O, już mogę, okej. To weź jeszcze raz spróbuj coś ugotować dla naszych ludzi, którzy przyszli do nas na jakieś jedzenie. Chociaż i tak zaraz idą sobie. Ale trudno. Możemy zrobić babeczki marchewkowe. I tutaj masz ten swój ogródek, ale ty tak no... Co tutaj w ogóle rośnie? Truskawki, stokrotka, pietruszka, szałwia. Te grzyby mnie dziwią. Nie wiem, co to są za grzyby. No wszyscy spadajcie. Do widzenia. Miło było, ale się skończyło. Ciasto zostawili? Zostawili nam ciacho. Wezmę je tutaj. Tutaj jeszcze masz śmietnik, a ty, no nie wiem, ty nie chciałaś po prostu posprzątać po sobie, rozumiem. To jest ten okres buntowniczy, tak? Zjarało ci się pół chałupy. Kurde, bo ten ogień jest na pół chałupy. Ta chałupa jest tak mała, że się nie dziwię. On dalej tu stoi. Słodka zachcianka? Nie ma dziu. <laughs> Nie ma żadnych słodkich zachcianek. O, 100 kaprysów, grając dowolnymi simami, dobrze wiedzieć. Nawet się nie skupiam na tych kaprysach często. Czy ja to mogę do lodówki schować? Mogę. Co ty wyjmujesz, Madziu? Birmańską zupkę z pierożkami. Wiesz, że to ostre, Madziu. No teraz już wiesz. I co, już przerwałaś? Przerwałaś jedzenie, żeby wziąć książkę do ręki? Ja w ogóle mam plan lekki. Taki, otworzę sobie tą szafkę. Mogę sobie... Nie mogę tego tak zaznaczyć. Wezmę to tutaj przeniosę. Sprzedam wszystko. I chciałabym jej kupić tylko i wyłącznie książki. Książki o kucharstwie. Umiejętności. Gdzie jest kucharz? Tu, gotowanie. Drogie to trochę. A są jeszcze jakieś... Nie, miksologia nas nie interesuje. Pieczenie nas chyba też nie interesuje. O, i wykwintne gotowanie. No, nie stać nas, okej. Na razie sobie kupimy tak może. No, 550 wydane. Zostaw tą lamkę. No, ciekawe, co z tego ulepisz. Ta lama była ładna ogólnie, nie? Dalej jest lamą, dokładnie. <laughs> No, co ulepisz? Pokaż mi już końcówka, końcóweczka. Jo, widać, że kucharka. Od razu pomyślała o jakichś rzeczach do kuchni. Pięknie. O, jeszcze nam się szafka zjarała. Mamy kasę, to zamienimy. Coś jeszcze nam się tu zjarało? Ja o tym nie wiem? Chyba nie, chyba jest już okej. To co, wieczór się zbliża dużymi krokami, to ty mogłabyś sobie tą pierwszy przeczytać i zjeść sobie tą zupkę. Nie, nie gadaj, że będziesz znowu lepiła coś. A czemu nagle się lama pojawiła? To chyba nie tak powinno wyglądać, co nie?
Chciałam z niej kucharkę zrobić, a widzę, że garncarkę zrobię z niej niechcący jeszcze. No i tak ogólnie chcemy ją zrobić sławną. No Madzia jest sławna, no jest najpopularniejszą, mi się wydaje, kobietą w Polsce. Każdy wie, kto to jest Magda Gessler, więc wydaje mi się, że te 5 gwiazdek mogłaby mieć. Co wyjdzie w praniu? Nie wiem, nie jestem pewna. Chcę zakończyć na tym, że otworzę nią restaurację i będzie miała milion gwiazdek w tej restauracji. Taki jest plan ogólnie. Dlatego jeżeli lubicie Madzia, to zostawcie coś po sobie. Będę wiedziała, że lubicie Madziusię. W mojej serii nie chodzi mi o tą prawdziwą Madzię, bo kto nie lubi prawdziwej Madzi, no nie ma chyba takiej osoby na świecie. Znowu zrobiła to samo. No dobra, no ja ci to postawię tutaj, ty już tego nie dotykaj mi tutaj. Się pójdziesz załatwić w swoim wychodku. Stwórz kopię, a to jest jakieś ręcznie robione. <laughs> Drzemka w rytmie disco? Może nie, może podziękujemy. Weź jeszcze sprzątnij tą podłogę. Halo, Madzia. To nie tutaj, tu nie było brudne jakby co, ale no spoko. Jeżeli sprawisz, że zniknie brud spod tamtej szafki, to jest okej. Nie zniknął. Weź jeszcze raz to posprzątaj. O, teraz w dobrym miejscu chociaż wycierasz. No i czyste, i pięknie. Madzia za 12 godzin dopiero do pracy idzie. No, trochę, trochę długo. Ma czwarty poziom gotowania. Czy na czwartym poziomie gotowania ona musi czytać już tom drugi? A zaraz się zorientujemy. Czemu masz nieprzyjemne otoczenie? Jest bardzo przyjemne. Gdzie to było? Ej, zniknęło. Ty ci dom, pogodna. <laughs> No okej. Dobra, żeby zacząć Madzią sławę, trzeba wstawić jakąś focię na Instagrama. Nie wiem, czego zrobiłaś zdjęcia, ale mam nadzieję, że wyjdzie ci i będzie ładne i <laughs> zdobędziesz troszeczkę obserwatorów. 12 obserwatorów. Jezu, Madzia. Więcej niż ja mam. <laughs> No, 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 jaka pobudzona rano wstaje. Za 2 godzinki do pracy, a ty byś musiała spięta jesteś, Madziucha. Czy ty gdzieś lustro miałaś? Tu masz lustro. A, już jesteś pobudzona, nieważne. Chciałam temu kliknąć, żebyś się odstresowała. Co tym razem do jedzenia? To japońskie coś. Japońsko-chińskie coś tam. Japczy? Chyba japczy, ale nie jestem pewna. Ja nie jestem z azjatyckich, kurde, krajów, żeby wiedzieć, jak to się czyta. Ale mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. Madziusia chce przeglądać książkę, ale czemu ona nie dojada w ogóle? Nie no, niby dojadła. Bo ją sprzątnij. O, już nie. Madzia nie wie, co ze sobą zrobić. Madzia się kręci w kółko. No to co, jak masz jeszcze za 2 godziny pracę, to mogłabyś może nie gotować. W sumie ty już dużo dzisiaj nagotowałaś. Gdzie ty idziesz? Madziucha. Madzia idzie sprzątnąć? Czemu mi pokazujesz, że ona idzie sprzątnąć, a idzie gdzieś... A, no tak, ale jeszcze jeden tu jest. Madzia, ty po jednym talerzu będziesz nosiła, rozumiem, tak? Ja ci pomogę, kobieto, ty się zamęczysz przecież, ty jeszcze schudniesz mi niechcący. A jak Madzia jest chuda, to Madzia nie jest Madzią, no. Szukaj pomysłów na nowe przepisy. Eksploruj. Oj, coś jej kliknęłam. Oglądaj dzieła sztuki. Nie, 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 nie. Ja bym chciała, żebyś szukała nowych przepisów. To chyba też daje ci punkty do umiejętności gotowania. Czy nie daje? Zaraz sprawdzimy. Nie, to chyba nic nie daje. Dobra, Madziucha idzie do pracy. Pierwszy dzień w pracy jako <clears throat> pomoc na zmywaku.
O Jezu, Madziucha, co ty taka jesteś rozgniewana? Idzie do lamy od razu. Nie, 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 Madziucha, ty żebyś się odprężyła, to ty weź sobie sprzedaj roślinki swoje, których i tak nie potrzebujesz, a chociaż jakiś pieniądz to będzie. I dostała awansik w ogóle. Więc tak, tym kulinarnym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Odcinki w każdą środę i sobotę o godzinie 15, więc zapraszam do <laughs> Kurde, ciągle mi się plącze język. Więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Oczywiście, jeżeli chcecie. Więc co? Więc widzimy się w następnym.